O, tak sobie pomyślałem, że nagram sobie dzisiaj taki fajny odcinek. Może komuś się przyda. Jak zrobić prawdziwą zaprawę zduńską do murowania gliną pieców kaflowych czy kuchni kaflowych. To zaraz tu krok po kroku pokażemy Państwu, jak taką zaprawę samodzielnie zrobić. A to jest tajemnica wszystkich Zdunów, ale ja w związku z tym, że do grobu tego nie zabiorę, to chętnie z Państwem tą informacją się podzielę. Do takiej zwykłej kasterki z wodą wrzucamy cały woreczek gliny, a do tej gliny, do jednej części gliny dorzucamy 3 części najzwyklejszego przesianego piasku. Ten to taki jest chyba wiślany, a może i bardziej z Pilicy, bo tu bliżej Pilica piękna płynie. Jak wrzucimy te wszystkie składniki, 3 porcje piachu, jedną porcję gliny, to trzeba to wszystko porządnie wymieszać. Te gliny są różne. Ta akurat to jest glina szara, ale jest też glina czerwona. Więc zasada jest, kochani Państwo, taka, że tą glinę jak odwrócimy od ręki, to ta glina nam ma się urwać od razu od tej ręki, a ta jest troszeczkę, ta się jeszcze przyczepia mocno, czyli jest troszeczkę za tłusta i jakbyśmy ją wykorzystali, to będzie nam pękać później w piecu. Jeszcze troszeczkę trzeba ją odchudzić i dodać troszkę piachu, a szarą glinę dzisiaj wykorzystujemy, nie czerwoną, ponieważ mamy takie kwadratelki białe i jak się je tutaj fugi zrobi szarą gliną i ładnie później wykończy, to ta czerwona by nam tu wyłaziła i by było strasznie brzydko. A tak to wykorzystamy taką fajną szarą i będzie pięknie. A takim siuwaksem możemy już murować wszelkie kanały w piecu, murować możemy kafle w kuchni kaflowej czy w piecu kaflowym. A jak zbliżamy się do paleniska, to samo palenisko również możemy wymurować tego typu gliną, tylko należy do tej gliny wówczas dodać dosłownie garstkę cementu, żeby wzmocnić mechanikę tej zaprawy, żeby po prostu było mocniej. Zwykły cement, można wykorzystać cement taki wysokoglinowy, a jak ktoś nie ma takiego specjalistycznego, to może dorzucić zwykłą garstkę normalnego cementu portlandzkiego i też 100 lat, kochani Państwo, wytrzyma.
Dorzuciłem troszkę piasku. Dorzuciłem troszkę piasku. I taka glina, kochani Państwo, może być. Bardzo Państwu dziękuję i jak zwykle serdecznie pozdrawiam.